W dzisiejszym odcinku zajmiemy się postacią byłego przewodniczącego Rady Europejskiej Donalda Tuska. Sprawdzimy, czy mówi prawdę i czy jego poglądy się zmieniły na przestrzeni kilkunastu lat. Zapraszam do oglądania.
Mur. Ja nigdy nie mówiłem, że mur nie powstanie. Ten mur nie powstanie ani w ciągu roku, ani w ciągu 3 lat, bo nie jest wcale intencją zbudowanie dobrych, skutecznych zapór. Ich intencją jest wydawanie, jest robienie oczywiście tych emocjonalnych spektakli i wydanie 2 miliardów złotych, blisko 2 miliardów złotych bez żadnej kontroli.
Jeden z członków Koalicji Obywatelskiej Franciszek Sterczewski, mimo wydawanych poleceń przez funkcjonariuszy państwowych o niezbliżanie się do uchodźców, postanowił pomóc na własną rękę. Zobaczcie sami.
Z chlebem i lekami próbował się przedrzeć Franciszek Sterczewski, poseł Koalicji Obywatelskiej. Udało mu się ominąć kilku strażników granicznych, ale ostatecznie go zatrzymali.
Z karabinami maszynowymi przeciwko posłowi w trampkach z siatką, z jedzeniem i lekami dla głodnych i chorych. To jest po prostu skandal i ośmieszanie państwa polskiego.
Poseł dziś pokazuje siniaki
To jest działanie agresywne, to jest naruszenie nietykalności cielesnej posła.
i mierzy się z dość powszechną krytyką swojego rajdu.
A wy jak uważacie? Czy powinniśmy pomagać nielegalnym migrantom? Za chwilę zobaczycie kilka fragmentów, jak wyglądała sytuacja na granicy polsko-białoruskiej na początku lata 2021 roku.
This morning, a migrant and refugee caravan on the road on the edge of Minsk. Hundreds of people in Belarus make their way to the border with their ultimate destination.
Re na na
The Polish government has said thousands are now gathering close to the border post near Kuznica.
a
A few hours later, with tensions mounting, migrants start collapsing small trees onto the fence. Others, surprisingly young quick, start battering a ram with bolt guns.
na re nu पिया को मना मानत नाहि रे, पिया को मना मानत नाहि रे, पिया को मना मानत नाहि रे।
The Poles have deployed around 12,000 troops to patrol and explosives the around the border. Many escape from This is fiber information Minister Rebecca punish illegal
बिनती करत मैं तो गई रे, बिनती करत मैं तो हार गई रे, पिया को मनानत नाही रे।
Tak właśnie Donald Tusk został przywitany przez opozycję w polskim Sejmie, który nieoczekiwanie pokazał się na sali sejmowej podczas głosowania senackiej uchwale o odrzuceniu ustawy w sprawie powołania Komisji do Spraw Rosyjskich Wpływów.
Donalda Tuska i kolejne kłamstwa, które łatwo obalić.
Musieliśmy wywłaszczać niezwykle intensywnie, żeby te inwestycje mogły powstać. I nie było ani jednego protestu.
Tak, lecz nie kosztem ludzi!
Wywłaszczeni dostali dokładnie tyle, ile im się należało.
Do 15 czerwca mamy opuścić swoje lokale. Nie wiemy, gdzie się udać, co mamy zrobić.
Co ciekawe, szef Platformy Obywatelskiej innym próbuje wmawiać, że ktoś kłamie.
Słynne kłamstwo. Jakoś ja nie zauważyłem żadnego rannego górnika.
Mimo iż rzeczywistość była zupełnie inna.
Strzelali, nie patrzyli się nawet, do kogo strzelają. Strzelali na oślep tak, jak tylko im to przypadło.
Nikt nie został ranny. Po co pan powiela takie bzdury?
Ale przewodniczący PO swój wyimaginowany świat tworzy także w opowieściach o najnowszych dziejach.
Nie widziałem nienawiści w oczach.
Niech się spocą! Niech się boją! Chodź! Mendo jebana męska k***a!
Spirala nienawiści i siłowych rozwiązań podkręca sam Donald Tusk.
Jesteście wściekli, więc zamieńmy tę naszą złość na siłę i zmieciemy tę władzę.
Pani redaktor, jeżeli ktoś nie pamięta, jak żyło się za Platformy Obywatelskiej i że Donald Tusk cofnął Polaków o kilka wieków do tyłu.
Wieków?
Bo zrobił z nas kraj koczowniczy, że ludzie musieli wyjeżdżać z Polski do Wielkiej Brytanii, do Irlandii, no to brawo, to niech chce powrotu tego samego.
Dzisiaj mamy stan wyższej konieczności. I ja wierzę w to, że i zrobię wszystko. Wygramy z PiS-em. Odbijemy wieś PiS-owi. Ja zdaję sobie sprawę z powagi tych wyborów. Dla mnie osobiste ambicje, pojedyncza gra. Wiem, że ona nie przyniesie dla nas sukcesu.
Odpowiedzi Donalda Tuska. Jak myślicie? Czy Tusk kłamie? Czy szybko zmienia zdanie?
Było też pytanie o mur. Ja nigdy nie mówiłem, że mur nie powstanie. Mur nie powstanie ani w ciągu roku, ani w ciągu 3 lat. Nie wybieram się do Brukseli. Przychodzę tu do Brukseli z kraju, który głęboko wierzy w sens zjednoczonej Europy. O tym, że rząd Ewy Kopacz strzelał do górników. Jakoś ja nie zauważyłem żadnego rannego górnika.
Ewa Kopacz miała już przygotowany projekt. Nie, ja nie żałuję, że nie wprowadziłem 500+, bo ja bardzo dokładnie liczyłem, znaczy mówię o całym moim rządzie, na co Polskę bezpiecznie stać, a na co Polski nie stać. Przyjmuję podniesienie wieku emerytalnego do 67 roku życia dla mężczyzn i kobiet. Tłumaczyliśmy, dlaczego jest to konieczne. Nie będziemy podnosić wieku emerytalnego po wygranych wyborach. Naczelną zasadą polityki finansowej mojego rządu będzie w związku z tym stopniowe obniżanie podatków. Jesteśmy gotowi do decyzji, w tym do korekty, do podwyższenia o 1 punkt procentowy VAT-u. Tak się składa, że ja byłem pierwszy w Polsce, który Norwegom zaproponował pracę nad Baltic Pipe. Mamy ważne kontrakty rosyjskie. To wiadomo, że my tego norweskiego gazu za dużo nie potrzebujemy.
Dziękuję za obejrzenie mojego filmu. Jeśli mój materiał Ci się spodobał, nie zapomnij o zostawieniu subskrypcji oraz łapki w górę. Do zobaczenia.